Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mniej więcej, co tam u mnie słychać, bo trochę mnie nie było. Pokażę Wam, jaką paczkę dostałem od kanału Pan Rybka, czyli od Mariusza. Także będzie co nagrywać, a czemu to zaraz zobaczycie. No i odniosę się do słów Norberta z Jasła. Także taka krótka odpowiedź na Twój film odnośnie tego, co na nim powiedziałeś w moją stronę. No i co? Nie tracimy czasu, zaczynamy. Akwarium wygląda jak wygląda. Ryby nie mają się najgorzej, troszkę zarosło. Chociaż i tak ostatnio już trochę tego zielska wyrwałem. Filterek, jak widać, przypchany. Nie mam za bardzo czasu, żeby koło tego teraz chodzić, ale za parę godzin od emisji tego filmu filterek zostanie wyczyszczony, woda zostanie podmieniona, ogarnie się trochę tego zielska, no i wszystko wróci do normy. Kilka ryb z tego zbiornika ubyło, zmieniło swoich właścicieli. Ten samiec, którego tutaj widzicie, też niedługo będzie zmieniał właściciela z racji tego, że nadaje się bardziej jako ozdoba niż do dalszej hodowli, to znaczy słabo opiekuje się ikrą. Zapładnia tę samicę, jest ikra, ale jakoś słabo jej pilnuje i z tej ikry przeżywalność to jest dokładnie tam po kilka sztuk, także szkoda czasu. No tutaj jak widzicie zakazane ślimaki, które przyfrunęły do mnie skądś tam, mają się dobrze. Nigdy nie chciały przyfrunąć, ale jak już przyfrunęły, to na grubo. No i jest tego trochę, też za jakiś czas trzeba będzie, żeby stąd wyfrunęły. No i w tym zbiorniku to by raczej było na tyle. Jak widzicie, nie jest tak źle, ale mogłoby być zawsze lepiej. Po prostu z braku czasu wygląda to tak, jak wygląda. U młodych Molinezji też, jak widzicie, zrobiło się gęsto tego najasa. Akurat na młode Molinezje nie narzekam. Większość już wyprzedana. Tutaj sobie powoli podrastają. W zasadzie już niektóre sztuki nadają się do przełowienia do tej 105. No, coraz więcej żółtych się pojawia, trochę czystych, trochę miksów. Raczej wszystko tutaj ok.
Woda podmieniana tydzień temu, nic nie czyszczone. Te filterki gąbkowe już chyba jadą z drugi miesiąc bez w ogóle czyszczenia tych gąbeczek i dają radę, nie widać, żeby były jakieś pozapychane. Także wszystko sobie tutaj śmiga, roślinki jak widzicie fajne, zieloniutkie, rybki zdrowe. No jest kilka sztuk, które nadaje się do przełowienia. Trochę inaczej wygląda to u mnie teraz z mieczykami, ale jak każdy wie, mieczyk po urodzeniu łatwiej pada ofiarą innych rybek niż na przykład taka molinezja, więc z braku czasu odłowienia samic większość narybku mieczyka po prostu jest u mnie zjadana. No i powoli zaczyna się dziać coś, o czym Wam za chwilę opowiem. Tutaj zbiornik z młodymi mieczykami. W zasadzie już wszystkie nadają się do przełowienia do tej 105, a po prostu z braku czasu, z braku odłapywania samic, no niestety na obecną chwilę raczej za dużo rybek do tego zbiornika po odłowieniu tych do włożenia miał nie będę. Będą to jakieś śladowe ilości. Po prostu następnym razem, kiedy już te ryby stąd polecą wszystkie do tamtego zbiornika, włożę sobie taką zakoconą samicę, żeby się tutaj wykociła. Resztę będę się starał jakoś w miarę możliwości odłapywać, bo na obecną chwilę mam niedobór mieczyków z racji tego, że rybka ta po urodzeniu raczej jest sporo mniejsza od molinezji. Łatwiej pada ofiarą, nie wiem czemu. Mniej ta rybka jest jakaś taka zdolna, żeby się chować. No i przeżywalność tego narybku, jeżeli nie odłowimy samicy, jest naprawdę minimalna, także myślę, że czas najwyższy, żeby sobie odłowić samicę, bo jeżeli tego nie zrobię, to zostaną mi w zasadzie te miecze podrosną i zostaną mi same stare, a młodych nie będzie praktycznie wcale, więc czas na to, żeby łapać sobie samicę do kotnika bądź do tego akwarium, żeby tutaj w spokoju mogły się wykocić. A tutaj widzicie paczkę od Mariusza z kanału Pan Rybka. Sporo nowej wiedzy w książkach, ale nie tylko, bo jak widzicie dotarł jeszcze do mnie pokarm Vitalis dla glonojadów, ale też nie tylko, bo taki fajny granulacik. Tutaj oczywiście było tego cały worek, ale z racji czasu, że nie miałem jak za bardzo nagrywać, to już trochę tego ubyło. No powiem Wam, że pokarm fajny, rybki chętnie go podjadają. Wydaje mi się, że jeżeli będzie taka możliwość, uzbroję się w większą jego ilość. Tutaj też fajny granulacik, który ryby chętnie jedzą. Trochę książek, dlatego pomysłów na jakieś konkretniejsze filmy nie powinno zabraknąć. Magazyny, akwarium, też ciekawe.
Tylko że jak zwykle z czasem jest dużo do czytania, a nie ma kiedy tego poczytać. Tutaj mój starszy syn dostał od Mariusza rybkę Nemo, która powinna być podłączona pod brzęczyk, ale jak na razie nie mam na nią pomysłu, a młody bardziej woli się nią bawić, w sensie trzymać ją sobie w ręku, no i latać sobie z nią po pokoju, także na razie rybka zostaje na swoim miejscu, czyli na półce z zabawkami. Także dzięki, Mariusz, za paczkę. Tak jak Ci mówiłem, za jakiś czas wyślę Ci trochę roślin. Postaram się może jakoś wpakować do tej paczki ode mnie coś jeszcze. W paczce też był jeszcze ten słynny widelczyk do ogórków. Także jak widać, u mnie już znajduje się w zbiorniku. Ogórek został zjedzony. W zbiorniku, jak widzicie, jest ciemno, bo nagrywam rano, światło zapala się u mnie po godzinie 12. Także nie będę kombinował. Jeżeli nagram następny film, zobaczycie, co tutaj ciekawego w tym zbiorniku się znajduje. No i tutaj odpowiedź do Norberta z Jasła. Sprawa wygląda tak, że faktycznie nie wziąłeś udziału w tym konkursie, o którym ja mówiłem, ale wziąłeś udział w innym konkursie i poprosiłeś Taksi Spychu, czyli Michała, o to, żeby poprosił mnie bądź pana Rybkę, żebyś za nagrodę w tym konkursie dostał od nas coś akwarystycznego właśnie przez kanał Taksi Spychu. No i jak to Michał zgodził się na to, załatwił, że dostałeś filterek, filterek pokazałeś na filmie i po prostu powiedział do ciebie coś takiego już faktycznie po fakcie, jak już ten filterek otrzymałeś, że fajnie by było, jakbyś wspomniał, że otrzymałeś ten filterek od tych trzech kanałów, czyli mój, pan Rybka i Taksi Spychu, a tego nie zrobiłeś. Także z twojej strony niezbyt fajne zachowanie, bo takim dobrym obyczajem na YouTubie jest, że jednak jeżeli coś od kogoś dostajemy, no to czy to będzie jakiś otwieracz do piwa, czy jakaś pierdoła, tak jak my wysyłaliśmy jakieś torby zakupowe za granicę, ludzie nie mieli z tym problemu, żeby to pokazać. Wiadomo, po części też chodzi o promocję swoich kanałów, no a ty miałeś z tym problem. Także zamykając temat, bo nie chcę mi się już na takie rzeczy odpowiadać. Nagrodę otrzymałeś po konkursie od Taksi Spychu, gdzie poprosiłeś, żeby ci coś załatwił ode mnie bądź od pana Rybki. Filterek, który dostałeś, dostałeś od kanału Pan Rybka. Po otrzymaniu filtra Michał poprosił ciebie, żebyś wspomniał, że otrzymałeś to od tych trzech kanałów. Fajnie by było, bo jest taki dobry zwyczaj na YouTubie. A tego nie zrobiłeś. Ja byłem przekonany, że to była nagroda z konkursu, który organizowaliśmy wspólnie, czyli nasze trzy kanały.
Nie wiem, czemu nie chciałeś, miałeś z tym problem, żeby o tym powiedzieć. Musiałeś nagrać aż jakiś film. Nie wiem, może to trochę chodzi o to, żeby sobie trochę wyświetleń nabić. Przy okazji mi tym filmem też nabiłeś, bo dużo ludzi od ciebie zaczęło sobie wchodzić do mnie, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi. Także dzięki. No i co? I nie mam cię za co tak naprawdę przepraszać, nie mam ci co tłumaczyć, tam zakręciłem, bo tak jak mówię, myślałem, że to jest od trzech kanałów, a było od Taksi Spychu. Taksi Spychu załatwił ci po części od nas, a konkretnie od Mariusza tą nagrodę akwarystyczną. Poprosił o to, żebyś wspomniał, że otrzymałeś tą nagrodę od nas. Tego nie zrobiłeś, czemu, nie wiem. Może strach przed jakimś tam hejtem, że coś tutaj od kogoś otrzymałeś. Nie wiem, nie wnikam, także zamykam sprawę. Nie mam cię za co, chłopie, przepraszać, to jest raz. A dwa, że no, jak ktoś chyba ogląda i jest trochę rozumny, no to raczej chyba będzie wiedział, że jeżeli coś od kogoś się dostaje, a tym bardziej, że jeżeli poszła taka prośba, to nie powinno być problemu, żeby wspomnieć, że akurat, nie wiem, tego ślimaka otrzymałem od jakiegoś tam kanału. No i co, na dzisiaj to by było tyle. Następny odcinek już bardziej tematyczny. Postaram się zrobić na jakiś konkretny temat akwarystyczny. Kiedy to będzie, nie wiem. Także pozdrawiam wszystkich i widzimy się w kolejnym odcinku.